A teraz bezglutenowy makaron z wołowiną z papieru ryżowego. Do naszego bezglutenowego makaronu z wołowiną będzie potrzebna wołowina. Wołowinę kroicie na cienkie plastry, żeby było łatwiej, możecie ją podmrozić delikatnie. Nasza wołowina ląduje do michy. Doprawiamy nasze mięso cukrem kryształem i sosem sojowym. I odrobiną oliwy. A gdybyście nie wiedzieli, po co sos sojowy i cukier, po to, żeby mięso skruszało od sosu sojowego, a od cukru się ładnie skarmelizowało przy smażeniu. Mięso mieszamy. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy naszą wołowinę. Kiedy wasze mięso jest ładnie przesmażone, przekładacie je do michy. Pora przygotować nasz bezglutenowy makaron z papieru ryżowego. Namaczacie delikatnie wasz papier ryżowy. Żeby wasz makaron miał dobrą grubość, dajecie 3 liście. Żeby się nie kleiło, możecie delikatnie przesmarować tłuszczem. I obcinacie na paski wasz papier ryżowy. Tak wykrojony makaron zostawiacie na później. Pora przygotować zalewę do naszego makaronu. Szczypiorek kroi. Szczypior wrzucamy do michy. Sezam ląduje do michy. Pasta gochujang ląduje do michy. Cukier kryształ do michy. Sos sojowy do michy. Odrobina krystalicznej wody. Wszystko zalewamy ciepłym olejem sezamowym. I mieszamy. Dorzucamy nasz wcześniej przygotowany makaron. Dorzucamy naszą wołowinę. Czekaj, czekaj, czekaj jeszcze. Czas na degustację, a przepis znajdziecie tylko u mnie. Musicie to zrobić.